Cześć! Na moim kanale dzisiaj Wam pokażę dron Lego kontra dron Cobi. To jest dron Lego, to dron Cobi. Dron Cobi jest większy. Tym to jest dron bojowy. Nie wiem, czy to widzicie, ale tam jest kamera i bomba, śmigła. I tak on się prezentuje od dołu, tak od boku, tu jakieś lampki. No i tak się prezentuje konkurencja. Dron Lego wypada troszkę lepiej, lampkę jakieś ma, nóżki, no i ładniej troszkę wygląda, bo on ma trochę przesadzone nogi. No i porównam Wam teraz ludzik Cobi. Ludzik Cobi do tego dronu jest strasznie mały. Tak się to widzi porównanie. A dron Lego do ludzika Cobi, do ludzika Lego wygląda tak, czyli przez pół, no i to jakoś lepiej trochę wygląda. Ta skala w dronie Cobi jest lekko przesadzona, ale wszystko jest dobrze. Tak prezentuje się dwa drony. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, no i pa!